Siemaneczko widzowie, witam w kolejnym odcinku od pięćdziesięciu złotych, czyli tak od dziesięciu dolarków do koski. Dzisiaj jak to co odcinek do wygrania są skiny na CaseHugu u mnie. Dzisiaj do wygrania dwie emki, co trzeba zrobić? Łapka w górę, sobie komentarz i fajnie się wbili na stronkę z moim kodem. Z moim kodem ELZARD macie sześć aż giveaway, do każdego możecie wbijać. Jak jeżeli doładujecie za minimum dwa dolarki z moim kodzikiem, więc zapraszam, bo przy każdym doładowaniu można wygrać któregoś z tych skinów i co odcinek z CaseHuga rozdaje skiny, więc zapraszam. Plus z moim kodem macie na start dwie darmowe skrzynki, jeżeli kodu jeszcze nie używaliście, więc zachęcam wejść na stronkę i użyć mojego kodu ELZARD. I jakieś tam dziesięć procent przy doładowaniu i mnóstwo jakichś bonusowych rzeczy, jakieś tutaj bonusowe skrzynki, jakieś giveawaye i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo na stronie macie opcję bonusów, e, levelowania konta. Za levele są darmowe skrzynki, za wbijanie każdego levelu są coraz lepsze te skrzynki. <clears throat> Naprawdę jest tego bardzo wiele. Jakby tego było mało, macie jeszcze jakieś takie e, cashback bonusy, możecie sobie sprawdzić, jak to działa. Naprawdę bardzo spoko e, opcja. My dzisiaj sobie przejdziemy na case battle i zrobimy swoje, czyli to, co robimy, e, lecimy od dziesięciu dolarków, dzisiaj polujemy na koskę, czyli tak zwany klasyk i klasykiem chcemy dzisiaj coś sobie zrobić. Na tym czymś jest naprawdę ładna kosa, więc postaramy się, postaramy się dzisiaj. pięć skrzyneczek sobie damy, albo nawet sześć, jeszcze jedną tańszą i idealnie dziesięć dolców. Cztery osoby oczywiście, publiczna, dziesięć dolarków, bot, bot, bot. I zobaczymy, jak nam pójdzie. Zobaczymy, jak tutaj nam pójdzie. Miejmy nadzieję, że dzisiaj oczywiście szczęście nam będzie sprzyjać. Jeszcze mam katar, to przepraszam was, ale też czasami mogę, mogę smarkać, ale no niestety choroba nie wybiera. Póki co najgorzej, ok. Póki co najgorzej nie jest. Jesteśmy blisko prowadzenia. Mamy to, proszę państwa, mamy prowadzenie dosyć mocne i chyba to mamy, powiem wam. Tak, mamy bitwę i to naprawdę spoko. trzydzieści dwa dolar, dolarki z dziesięciu, no powiem wam, że to jest bardzo dobry start, bardzo dobry start. trzydzieści dwa dolarki, no tym to się już można tutaj pobawić. Można coś tutaj już pokminić, coś z tego zrobić. No i popróbować. Dobra, dajmy sobie dwóch Mikołai. Może Inferno, Zrób, dajmy sobie to. Te dwa klauny też mnie tutaj przekonały. No i w sumie to nasz koniec budżetu. Dajmy sobie jeszcze, no nie wiem, coś za goblina. Mamy trzydzieści dwa dolary. Kilka mocnych skrzynek, nawet nie wiem, czy na trzy osoby. No dobra, dajmy na cztery. Ryzykujemy jeszcze. Z tego już może być kosa, bo tak tutaj wygramy, więc no popróbujmy, popróbujmy. Dobra, lecimy. Pierwsze te Mikołajki lecą. W P Mortis, okej, okej. O, ten gloczek. No, coś nie coś kosztuje. sześć dolarków, sześć dolarków. Lecimy dalej. Myślałem, że ten U S P jest trochę droższy, ale dobra, dobra. Jest jeszcze szansa na spokojnie tutaj wrócić. Tu kurwa, ale dropi temu nerdowi. Dropi mu nieźle, ale spokojnie. Kalma, kalma. No, co jest? Jaki on ma drop? Ten bot nerd, co mu leci? No, żeby tutaj wrócić, będzie ciężko. Tutaj musiałoby coś polecieć. Szkoda, szkoda, że nie żadna kostka. No bo to jest bitwa w sumie o kosę, już wiecie o tym. Tak, to już jest bitwa o kosę. Ile to on tu wygrał? No, to już jest kostka tak naprawdę. Szkoda, że się nie udało, ale zróbmy sobie tutaj jeszcze jedną szansę, tak? Nie poddawajmy się tak szybko. E, zróbmy sobie tutaj jeszcze jedną szansę z naszych dziesięciu dolarów. Może z trochę tańszych bitewek. Pyk, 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 pyk.
Pyk, pyk, dajmy sobie tak, to dajmy sobie tak, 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 tak i jeszcze tak. Idealnie dziesięć dolarów, aż trzynaście skrzynek w tym będzie, na cztery osoby. No, trochę się może podziać na tych trzynastu skrzynkach, zobaczymy, jaki będzie dropik. A pamiętajcie widzowie o komentarzu i trailingu w opisie, żebyście mieli na swoim kanale, plus tego, że na każdym innym odcinku z CaseHuga również możecie u mnie wygrywać skiny, więc zapraszam na inne odcineczki, tam również będą do zgarnięcia dla was skinochy, więc spoko opcja, spoko opcja dla was. Dobra, lecimy z tym dalej. No póki co dla nas nie najlepiej, mamy dolarkę dopiero, ale tutaj do powrotu jest każda skrzynka, tym bardziej tutaj dalej są jeszcze droższe. No tutaj mamy Vertigo, mamy tego e, Daka, więc no jeszcze tutaj jest szansa wrócić. Teraz te goblinki lecą. No fajnie by tutaj coś mocniejszego nam poleciało, ale to zaraz. Trzy ostatnie skrzynki, nie, cztery ostatnie skrzynki, czyli po tej skrzynce już wszystkie będą, no, tu już może być fajny drop. Lecimy, no trochę wróciliśmy. Potrzebujemy, no tak dwóch dolarów, dwóch dolarów do lidera. Kurczę, no jeszcze, jeszcze, jeszcze więcej, więcej. Ticket to Hell, ale strasznie słaby stan. No i teraz Nitro musi nam oddać. No niestety widzu, no niestety widzu. Dzisiaj nam niestety nie siadło, dwadzieścia pięć dolców. Dobra, zróbmy sobie ostatnią bitwę z dziesięciu dolarów do kosy. Może coś fajnego tutaj siądzie, miejmy taką nadzieję. Trzymajmy za to e, kciuki. dziesięć dolarów też nie jest taki mały budżet, więc no, kurczę, fajnie by było. Dobra, dajmy sobie tą skrzyneczkę. Może polećmy teraz z tą skrzyneczką i dajmy sobie tą skrzyneczkę. Dobra, trzy skrzyneczki na czterech graczy, oczywiście publiczna. I lecimy, lecimy, damy sobie tutaj bociki, nie będziemy tutaj czekać na użytkowników. Pyk, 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 pyk. I lecimy z tym, lecimy z tym. Fajnie, by coś mocnego dzisiaj siadło. No ale ciężko dzisiaj, ciężko dzisiaj. Dobra, kolejna skrzynka. No, tako, tako. I najdroższa skrzynka, ona tutaj nam powie, czy coś się uda. No niestety o dwadzieścia trzy dolary, no ale nie dla nas, dla przeciwnika, więc co, to było tyle. Ładna bitwa, czterdzieści trzy dolary. Zapraszam do subskrybowania kanału po więcej kontentu i co odcinek z CaseHuga do wygrania są skiny, więc zapraszam. Trzymajcie się widzowie, życzę miłego dzionka. Cześć, cześć.